Niech słowa Ewangelii Świętej zgładzą nasze grzechy. Moi drodzy, dzisiejsze nasze spotkanie katechetyczne, spotkanie, rozważanie związane z, właśnie z naszymi codziennymi medytacjami nad tym, jak pogłębić naszą wiarę, byśmy tak naprawdę zrozumieli, po co tu jesteśmy na, na tych naszych spotkaniach, po co jesteśmy ludźmi wierzącymi, w co wierzymy. Rozważaliśmy na temat Boga, na temat, na temat Syna Bożego, na temat Jego natury ludzkiej i boskiej. Rozważaliśmy na już wiele tematów, a dzisiaj chciałbym Was zaprosić, byśmy się zatrzymali tutaj. Jesteśmy w malutkiej, ale prawdziwej świątyni. Jesteśmy w kaplicy biskupiej Najświętszego Sakramentu. I to wszystko, co widzicie, ołtarz ubranego biskupa, celebransa, cała ta, cały ten wystrój są częścią Kościoła. Ale czy tylko to? Czym jest Kościół? Po co nam jest w ogóle Kościół? Współczesny człowiek, również z pewnością wielu z Was, bo kiedy mam chwilę czasu, idę do studia naszej telewizji po celebracjach, by przyjrzeć się niektórym komentarzom, które pojawiają się na różnych naszych kanałach, który, poprzez które docieramy, a właściwie Pan Jezus dociera do Was, bo, bo to tak o to w tym wszystkim chodzi. Nie chodzi o to, żeby biskup do Was dotarł, tylko żebyście mogli się wspólnie razem, byśmy się wszyscy wspólnie razem mogli modlić. I kiedy po mszy świętej udaje mi się właśnie otworzyć niektóre komentarze, to nie ukrywam, że one mnie troszkę porażają. Mówiąc troszkę, to jest tak bardzo dyplomatycznie. Bo wielu zadaje pytania, a właściwie pisze stwierdzenia, tak jak to choćby napisane w tamtym tygodniu. Wierzę w Boga, ale Kościół mi jest do niczego niepotrzebny. Przed kilkunastoma laty jeden z moich znajomych, były prezydent dużego miasta, na spotkaniu ze mną stwierdził, wiesz co, bo jesteśmy na, byliśmy na ty przez te lata, wiesz co, ja jestem człowiekiem wierzącym, ale pośrednik żaden mi do, do Pana Boga nie jest potrzebny, więc w kościele ostatni raz byłem jeszcze na chyba chrzcie mojej, mojej, mojego młodszego syna przed kilkunastoma laty, od tej pory w kościele się już nie pojawiam. Pośredników nie potrzebuję, sam sobie poradzę.
Moi drodzy, czasami ten, te wypowiedzi są powiązane z pewnym bólem wynikającym z faktu zgorszenia, wynikającym z faktu, że my, jako wasi pasterze, jesteśmy też ludźmi. Wiem, że tłumaczenie, kiedy ksiądz czy biskup czy kardynał dopuści się jakiejś nieprawości i tłumaczenie się wtedy, no ja też jestem człowiekiem, brzmi trochę dziwnie, bo chwilę wcześniej wielu z nas, waszych pasterzy, nosząc te pięknie wyglądające czapki, zachowuje się różnie. Zachowują się jak książęta w kościele, jak ci, którzy wymagają, by, by ich prawie na lektykach noszono, bo tak się, tak się działo do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Ale tak się nie dzieje w całej przestrzeni Kościoła. Wielu z nas naprawdę stara się i żyje jak należy, czyli zgodnie z zasadami Ewangelii i swojego posłannictwa. Wiem, że ten ból, który się pojawia po zgorszeniu, po, po tym, co się wydarzyło gdzieś tam w takiej czy innej wspólnocie Kościoła na przestrzeni ostatnich lat, kiedy udowodniono wiele przypadków pedofilii czy homoseksualizmu osób duchownych, czy tego wszystkiego nie będę tych grzechów w tej chwili tutaj pisał na, na tym piasku naszej świątyni. To zgorszenie i niewiara wynikające z grzechów ludzi Kościoła powodują taki dystans. Nie chcę Kościoła, nie chcę być w tej wspólnocie. Ale czasami zwykły hejt, którego doświadczamy każdego dnia i który jest bardzo modny, bo przecież prosto napisać cokolwiek, jakąś bzdurę, która nie ma żadnego odzwierciedlenia, ileż w tygodniu, ileż razy w tygodniu niektórzy, nie powiem z was, bo trudno was o to podejrzewać, ale właśnie hejterów, botów różnego typu, które uczestniczą również w tym duchowym przedsięwzięciu, wypisuje ty pedofilu, ty pedale i tak dalej, i tak dalej. Gdybym ja się chciał tym przejąć, to pewnie bym już więcej nie stanął przy ołtarzu, bo to, to, to nie trzyma się niczego. Hejt jest dzisiaj wszechobecny. Dlatego chcę wam dzisiaj postawić fundamentalne pytanie. Po co tu jesteście? Po co jesteście? Żeby się pomodlić? Jesteście po to, żeby mieć z tego fan i się powyśmiewać?
I powyzywać celebransa tej liturgicznej, tego liturgicznego spotkania i wspólnoty od różnych, od najgorszych nie będę cytował, że jestem heretykiem, że jestem katolem, że jestem moherem, że jestem schizmatykiem, no już dalej, dalej nie będę ciągnął, bo to po-, pokazałem wam te najbardziej delikatne określenia. Po co tu jesteśmy? A idąc dalej krok, po co ci jest Kościół potrzebny, skoro w ten sposób się zachowujemy? Bo zapominamy najczęściej, a może niektórzy młodzi o tym tego sobie nie uświadamia, nie uświadamiacie, że Kościół nie jest dziełem Leona, Franciszka, J P dwa, J P jeden, Pawła szóstego, Jana dwudziestego trzeciego i tak moglibyśmy się cofnąć aż en arche do początku. Kościół nie jest dziełem Piotra. Kościół jest dziełem Jego, Boga, Jezusa Chrystusa, nie dziełem ludzi. Kościół nie narodził się z pomysłu apostołów. Kościół nie narodził się później w, kon-, w, kon-, w tym, tej kontynuacji sukcesyjnej z pomysłu biskupów, papieży, czy jakichś struktur, które sobie wymyśliły, dobra, to teraz zrobimy sobie taką, taki właśnie, taką nie wspólnotę, tylko taką instytucję, która będzie żerowała na, na Jezusie Chrystusie, która będzie żyła z Jezusa Chrystusa. To byłoby przekleństwem Kościoła. Kościół rodzi się z ust samego Chrystusa, bo to są słowa Chrystusa. Sprawdźcie sobie, wygooglujcie, już wam podaję adres, link, no nie, adres. Mateusz, Ewangelia Mateuszowa, rozdział szesnasty, wiersz, wiersz osiemnasty. I tam są trzy słowa. Zbuduję mój Kościół. To są słowa Jezusa. To nie są słowa Piotra, nie są słowa apostołów, nie są słowa nikogo innego, to są słowa Jezusa. Zbuduję mój Kościół. Jezus jest głową Kościoła i to jest Jego Kościół. I te wszystkie wspólnoty, mniejsze czy większe, te od, tych, od tej największej, czyli rzymskokatolickiej, poprzez wspólnotę, wspólnotę prawosławia, przeogromnego prawosławia, poprzez wspólnotę kościołów reformowanych i wszystkich innych wspólnot starokatolickich, kościołów narodowych, które są częścią Kościoła katolickiego, to wszystko są wspólnoty w Kościele Jezusa Chrystusa. Nie wolno nam o tym zapomnieć. I więc kiedy mówimy, my teologowie różnych poziomów Hierarchii, poza Kościołem nie ma zbawienia, nie możemy zawężać Kościoła do swojej wspólnoty, mówiąc, jestem kardynałem Kościoła rzymskokatolickiego i poza tym Kościołem nie ma zbawienia, bo to jest bzdura. Dogmat jest prawdą, że poza Kościołem nie ma zbawienia, ale trzeba byłoby dokonać wysiłku poznawczego i wrócić do źródeł i uświadomić sobie, czym jest Kościół, czyli do definicji. Moi drodzy, no właśnie, czym jest Kościół? Czym jest Kościół? Są różne definicje, ale chciałbym wam podać taką najbardziej prostą definicję, która, jak ufam, trafi do waszego serca, która trafi do waszego rozumu i która sprawi, że zaczniecie Kościół traktować poważnie. Kościół, siostry i bracia, drodzy młodzi przyjaciele, jest Bożą odpowiedzią na naszą ludzką samotność, na nasze zagubienie, na, na nasze nieśmiertelne pragnienie zbawienia, bo człowiek w swojej naturze ma pragnienie bycia świętym. Ale to jesteśmy tak bardzo przysypani tym szumem wszelkiego typu na przestrzeni dziejów, że często sobie o tym nawet nie uświadamiamy i kiedy, kiedy ktoś wam to powie, powie, przemyśl to. I kiedy dotkniecie istoty tego przemyślenia, okazuje się tak, ja też pragnę być święty. Jeśli odrzucam Kościół, odrzucam coś, co nie zostało stworzone jako instytucja przez grupę duchowieństwa. O tym za chwilę. Tylko odrzucam samego Jezusa Chrystusa, odrzucam to, co On powołał. Więc nie zgodzę się tutaj z takimi dywagacjami, które się gdzieś tam pojawiają w przestrzeni internetu, że Kościół jest instytucją, że trzeba wrócić do źródeł. Nie, nie. Kościół jest wspólnotą Jezusa Chrystusa. W Kościele jest struktura instytucjonalna, by Kościół mógł się rozwijać, bo jesteśmy ludźmi, bo potrzebujemy tej struktury. Tak, tak jak strukturą w naszych związkach jest rodzina, małżeństwo i możemy powiedzieć, ja będę żył z tą kobietą i będę miał z nią dzieci, ale nie muszę mieć żadnego, żadnej struktury, nie muszę mieć rodziny, małżeństwa, bo po co mi ona jest potrzebna? I mógłbym wam długo udowadniać, jak bardzo nam jest to potrzebne. Kościół, jeżeli odrzucamy, to znaczy, że odrzucamy coś, co stworzył sam Pan Jezus Chrystus.
Co nam daje bycie w Kościele? Ktoś powie, no nic mi nie daje, muszę tylko płacić na niego, muszę cały czas, cza-, cały czas wrzucać na tacę, muszę dawać ofiary. To też często tutaj w ramach hejtu słyszę, czeka tylko na kasę, żeby mu dali. Wiecie doskonale, że od tych czterdziestu jeden lat, będąc kapłanem już ponad czterdzieści jeden lat, nigdy nie żądałem od ko-, od kogokolwiek, żeby mi zapłacił za sprawowanie mszy świętej, za modlitwę. Nigdy. Nigdy. Mówię to z pełną odpowiedzialnością przed Panem Bogiem. A zatem, co nam daje Kościół? W internecie, siostry i bracia, znajdziecie, nie wiem, tysiące rad, jak żyć. Wiecie to doskonale, bo macie, każdy ma smartfony, nawet małe dzieci. Znajdziecie różnego rodzaju porady, wspólnoty, różnego rodzaju pomysły na to, jak mamy żyć. Ale na żadnej stronie internetu nie znajdziecie tam mocy rozgrzeszenia. Na żadnej stronie internetu nie znajdziecie mocy świętej Eucharystii. Na żadnej stronie internetu nie znajdziecie mocy sakramentu chorych, mocy Chrztu Świętego, ani słowa głoszonego z mocą Bożą. Powiecie, no jak to nie znajdziemy? Przecież gdzie jesteśmy? Jesteśmy w internecie. Nie. Jesteście w tej małej świątyni, w tej kaplicy Najświętszego Sakramentu, gdzie jest sprawowana żywa ofiara Jezusa Chrystusa. A internet jest tylko nośnikiem, który podaje wam tę możliwość, abyście mogli otworzyć swoje serce na pukającego Jezusa Chrystusa. Dlatego, droga siostro i bracie, nie zbawi cię Netflix, nie zbawią cię coachingi, które są tak bardzo dzisiaj modne. Biegamy do, do różnego rodzaju e, gabinetów pomocy psychoterapeutycznej. Nie, nie, nie zbawią cię nawet medytacje takie indywidualne, solowe, które na własny użytek będziesz próbowała czy próbował sobie urządzać. Ani nie zbawi cię również twoja wyłączna, prywatna, jedno, taka wyłączna relacja z Panem Bogiem. Jeżeli odetniesz się od sakramentów świętych. Ktoś powie za chwilę z oburzeniem, co ty opowiadasz? No to podam przykład. Jeżeli jesteś chory na zapalenie płuc, ciężkie, bakteryjne zapalenie płuc, jeżeli nie otrzymasz dobrego lekarstwa, jeżeli nie otrzymasz właściwej opieki medycznej, to twoje szanse na przeżycie są o takie nikłe. Nawet jeżeli masz bardzo dobry organizm. I podobnie jest z naszym życiem duchowym. Jeżeli odrzucimy to, co z woli Bożej jest tym pomostem niosącym nas do nieba, czyli Kościół, pozbawimy się szansy na zbawienie. Moi kochani, Kościół nie jest takim dodatkiem, takim kwiatkiem w butonierce, w marynarce. Nie. Kościół jest miejscem, gdzie naprawdę niebo dotyka ziemi. Powiecie, młodzi, znowu bzdurę opowiada ten stary biskup. On dotyka, niebo dotyka ziemi. Jak chcecie się przekonać, zapraszam was w przyszłym roku, we wrześniu, na moją, naszą dwudziestą trzecią pielgrzymkę do Medjugorje. Wszystkich, którzy jesteście chętni. Możecie przyjechać sami, podam termin. Bez żadnych obciążeń i zobowiązań. Ale tam się spotkajmy i tam wam pokażę ten styk nieba z ziemią. Moi drodzy, hejt wobec Kościoła, dzisiejszy hejt wobec Kościoła, próbuje pokazać Kościół z absolutnie najgorszej strony, a zapominamy, że to my jesteśmy częścią tego Kościoła. Również ty, droga siostro, bracie, hejterze dzisiejszej mszy świętej. Bo Kościół to nie wspólnota idealnych ludzi, ale wspólnota słabych. Dlatego też hejt wobec Kościoła bardzo często opiera się na takim krótkim jednym zdaniu. Nie chcę mieć z nimi nic wspólnego, bo to są grzesznicy. I tutaj mógłbym odwołać się do tego przykładu TikTokowego. Ale przecież właśnie dlatego potrzebujemy Kościoła, bo wszyscy jesteśmy potrzebującymi. Wszyscy jesteśmy dotknięci znamieniem grzechu pierworodnego. Wszyscy jesteśmy bardziej skłonni do rozrabiania niż do tego, żeby być do spokojnymi, normalnymi ludźmi. Kościół, mówię o tym często, nie jest muzeum świętym, w którym wisi wokoło tylko nieskończona ilość obrazów, rozpoczynając od prezbiterium, gdzie mamy Pana Jezusa, poprzez wszystkie ściany, na których są tysiące obrazów świętych. To nie jest muzeum. Kościół jest szpitalem. Szpitalem dla ludzi poranionych, rannych, często śmiertelnie duchowo chorych. Nie chodzimy do kościoła, bo jesteśmy doskonali. A zatem chodźmy, bo bez, bez Kościoła, bez Jezusa zginiemy.
Moi drodzy, Kościół to jest ta jedyna przestrzeń, gdzie Bóg mówi nam i mówi do nas i reaguje we wszystkich naszych sprawach naprawdę na żywo. Świat nam krzyczy: nie wierz, nie słuchaj, nie ufaj. Oni tylko czekają, żeby, żebyś wrzucił na tą wyciągniętą rękę, nie wiem, pięć złotych, euro, sto tysięcy. Nie. Świat chce, żebyśmy byli duchowymi sierotami. Taka jest prawda i dążenie świata. I to nie jest wymysł dwudziestego pierwszego wieku. Ten świat, o którym mówi Jezus przed dwa tysiące lat temu, idąc między, idą, będąc między ludźmi, ten świat się naprawdę w niczym nie zmienił. A Kościół wciąż mówi słowa, których nic nie zastąpi. Pokój wam. To jest ciało moje. Odpuszczają ci się twoje grzechy. Ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. I czy chcesz z tego zrezygnować? Czy chcesz zrezygnować z antidotum, którym jest Kościół, antidotum na zło, na hejt, na samotność? Moi drodzy, dzisiejsza kultura hejtu niszczy człowieka. Rozbija was emocjonalnie. Hejt nie prowadzi do prawdy, prowadzi do pogardy drugim człowiekiem. Kościół stara się robić, czynić przeciwnie. Kościół idzie za Jezusem i uczy ciebie i mnie, uczy nas przebaczenia. Uczy, byśmy uzdrawiali relacje, nawet jak się pokłócimy, jak się zwyzywamy, poobrzucamy, byśmy doprowadzili do sytuacji normalnej, do przeproszenia. Kościół w końcu przywraca sens mojego życia, ukazując, co jest najważniejsze i daje nam to, czego nie da nam nikt inny. Daje nam duchowy dom. Bez Kościoła człowiek żyje z takim poczuciem: jestem wolny. Taką, takie poczucie wolności odczuli ci, którzy wzięli do, do ręki dokument z parafii, który uwolnił ich od Kościoła, czyli podpisali akt apostazji. Ale tak naprawdę ta wolność okazała się po, chwili, po jakiejś dłuższej chwili, że poczuli się bardzo samotni. I to nie jest mój pogląd, ale to jest świadectwo osoby, która dokonała apostazji i po kilku miesiącach powiedziała, co ja zrobiłam? Ja jestem teraz samotna, pozbawiona wszystkiego.
Siostry i bracia, Kościół to miejsce, które prowadzi cię, nas wszystkich do wieczności, o której tęsknimy i do której tęsknimy, o którą prosimy o niebo. Cały świat oferuje nam, włączajcie telewizję, włączajcie, włączajcie wszystkie inne programy, kanały i co tam widzimy? Reklamy. Oferuje nam już Boże Narodzenie, dobre rzeczy, piękne, czasami złudne. Teraz mamy ten Czarny Piątek, w którym próbuje nam się sprzedać cały świat za pół darmo, na, tak przynajmniej na, wydaje się tym, którzy reklamy tworzą. A tylko Kościół prowadzi człowieka wprost do prawdy, do zbawienia. I tylko Kościół, siostry i bracia, daje nam to, czego nie dostaniecie, to już powiedziałem. Nigdzie indziej. Daje nam święte sakramenty, daje nam łaskę uświęcającą, daje nam jedyny, prawdziwy, żywy kontakt z żywym, nie mitycznym, żywym Bogiem. I daje nam drogę do życia wiecznego. O tym nie myślicie, bo macie dwadzieścia, trzydzieści, siedemnaście, dziewiętnaście, pięćdziesiąt lat. Ale jest wśród nas być może wielu takich, którzy dzisiaj nie wiedzą, że w przyszłym tygodniu to ich rodzina będzie opłakiwała ich nad ich trumną. Bo tak, tak jesteśmy skonstruowani. Nikt z nas nie wie, kiedy odejdzie z tego świata. I tutaj ta gwarancja dojścia do wieczności jest jedyną daną właśnie w Chrystusowym Kościele. Dlatego już naprawdę kończąc to dzisiejsze rozważanie, nie będę was jakoś szczególnie zachęcał, nawracał, czy mówił wam, że tylko moja prawda jest tą prawdą jedyną, ale odpowiedź na to, czy iść do kości-, idź, być w Kościele Jezusa Chrystusa jako wspólnocie Chrystusowej, odpowiedź jest prosta. Tak. Kościół jest mi potrzebny. Nie tylko mnie jako biskupowi, jest mnie potrzebny każdej i każdemu z was. Bo bez niego naprawdę nie dotrzecie do nieba. A bez nieba całe nasze życie jest warte funta kłaków. Dlatego proszę was, przemyślcie to, co usłyszeliście dzisiaj i spróbujcie dla siebie, nie dla mnie, wyciągnąć właściwe wnioski i udzielić sobie właściwej odpowiedzi, gdzie jest moje miejsce. Czy Kościół Jezusa Chrystusa jest tym właściwym miejscem, czy też będę ciągle szukał czegoś innego i stracę szansę na to, by zostać zbawionym.
Bardzo Wam dziękuję za cierpliwość, bo chyba dzisiaj nas, chyba dzisiaj mnie bardzo nie przeklęliście w trakcie tego, tej nauki. A teraz zechciejcie wspólnie razem ze mną w ciszy poprosić Pana Boga, aby zechciał wysłuchać Twoich i moich próśb. Ciebie prosimy, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Wysłuchaj nas, Panie.